Planujesz rozwój swojego biznesu? Potrzebujesz więcej powierzchni ekspozycyjnej? Mamy rozwiązanie dla Ciebie. Namiot handlowy o powierzchni siedemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, wysoki na ponad cztery metry, wykonany z solidnego stelaża. Specjalnie wzmocniona konstrukcja dachu. Fartuchy foliowe zabezpieczają przed zalaniem. Namiot posiada dwa duże wejścia. Łatwo można utworzyć dodatkowe. Namiot jest trudnopalny i wodoszczelny. Poszycie o gramaturze pięciuset sześćdziesięciu gramów na metr kwadratowy zapewnia odporność na temperatury od minus czterdziestu do plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza oraz na działanie promieni ultrafioletowych. W namiocie możesz stworzyć atrakcyjną ekspozycję mebli ogrodowych, huśtawek, ławek i leżaków oraz akcesoriów ogrodniczych. Jesienią namiot może służyć do magazynowania towarów.